Cześć, witajcie, Robert z tej strony. Dzisiaj pokażę Wam, jak wyposażyć rozdzielnicę mieszkaniową lub lokalową 12-modułową w nowoczesne aparaty elektroinstalacyjne. Co powinno znaleźć się w takiej rozdzielnicy? Jest to rozdzielnica jednofazowa, tak więc zaczynamy. Pierwszym aparatem będzie rozłącznik izolacyjny do wyłączenia rozdzielnicy spod napięcia. Tutaj w wykonaniu na prąd do 100 A, sygnalizacja zadziałania w postaci koloru obecnego tutaj w ramce. Jeżeli jest zielony, to jest rozłącznik wyłączony, jeżeli jest rozłącznik załączony, mamy sygnalizację w kolorze czerwonym. Kategoria pracy wyłącznika AC22A, czyli do częstych łączeń, napięcie 230-400 V. Wszystkie aparaty Gatia to jest mocne tworzywo, bardzo dobra jakość wykonania, możliwość podłączenia przewodów o przekrojach do 35 mm kwadrat, mocne zaciski, nic nam tutaj nie wylatuje, nie wypada. Klips na szynę TH35. Tak więc pierwszy aparat rozłącznik, następnie ogranicznik przepięć, producent VCX, zobaczcie, jednofazowy, dwa moduły, kategoria pomiarowa T1, T2, skutecznie zabezpieczy przed przepięciami łączeniowymi indukowanymi, a także pochodzącymi od pobliskich wyładowań w sieć elektryczną lub w pobliżu budynku. Wykonany na bazie warystorów, w każdym module mamy warystor oraz zabezpieczenie termiczne. Wkładki są, zobaczcie, wymienne. Także w przypadku zadziałania, jeżeli pojawi się nam tutaj kolor czerwony, wymieniamy wkładkę lub cały ogranicznik przepięć, jeżeli podstawa też ulegnie uszkodzeniu. Do sygnalizacji obecności napięcia w rozdzielnicy użyjemy sobie lampki sygnalizacyjnej w kolorze zielonym. Mam też tutaj kolor niebieski oraz kolor czerwony na napięcie 230 V. Nie musimy używać zabezpieczenia lampki sygnalizacyjnej, jeżeli będzie ona zasilana przewodem, którego obciążalność długotrwała jest większa niż poprzedzający ją wyłącznik nadmiarowo prądowy, na przykład na korytarzu. Jeżeli jest tam 20 A, to minimalny przekrój przewodu, jaki musimy zasilać lampkę, to 2,5 mm². Następnie do ochrony przed porażeniem prądem elektrycznym przy dotyku bezpośrednim oraz pośrednim zastosujemy wyłącznik różnicowo-prądowy, popularnie nazywany różnicówką RCD, RCCB. Tutaj mamy wykonanie na prąd znamionowy 40 A. Możecie też zastosować 25-amperowy prąd różnicowo-prądowy 30 mA. Typ wyzwalania A, czyli reaguje na prądy sinusoidalne oraz wyprostowane jednopołówkowe. To już jest typ, który powinniśmy stosować. Nie powinniśmy już używać typu AC, który reaguje tylko na prąd zmienny, jedynie w wyjątkowych przypadkach gdzieś do zabezpieczania silników indukcyjnych. Przycisk test do testowania wyłącznika różnicowo-prądowego. Co jakiś czas powinniśmy sprawdzać zadziałanie wyłącznika różnicowo-prądowego. Przy podłączonym napięciu zasilania wciśnięcie przycisku test powinno spowodować wyzwolenie takiego aparatu na szynę. Następnie wyłączniki nadmiarowo prądowe do zabezpieczenia przed przeciążeniem i zwarciem. Wszystkie mam o charakterystyce B, czyli szybkie i amperażu 16, 13 i 10 amperów. Zaraz Wam powiem, które do czego. Tutaj mamy 16, to mamy zabezpieczenie gniazd w kuchni.
Następna szesnastka to będzie do zabezpieczenia gniazda na przykład zmywarki. B13 gniazda w pokojach. B13 następny wyłącznik nadmiarowo prądowy do zabezpieczenia gniazdek w łazience. B10 do zabezpieczenia oświetlenia w mieszkaniu. Wszystkie odporne na prąd zwarciowy do 6 kA. Oraz możemy też zastosować sobie, zobaczcie, od Gaci takie rozwiązanie dzwonek na szynę. Jeżeli chcemy, aby był dzwonek w rozdzielnicy, możemy go też zastosować, zobaczcie, lub zostawić sobie puste miejsce i założyć zaślepkę. Ewentualnie możemy też dołożyć jeden wyłącznik nadmiarowo prądowy jako rezerwa. Dodatkowo dzięki takiej szynie widełkowej, którą możemy uciąć na dowolną długość, możemy sobie tutaj wyjście z wyłącznika różnicowo-prądowego na poszczególne wyłączniki nadprądowe wykonać mostek, resztę ucinamy, zakładamy zaślepki i gotowe. I tak oto skompletowaliśmy rozdzielnicę dla mieszkania. Mamy od lewej strony, zobaczcie, rozłącznik główny dla wyłączenia zasilania w mieszkaniu, ogranicznik przepięć, który zabezpieczy naszą instalację przed przepięciami, lampka kontrolna w kolorze zielonym do sygnalizacji, że jest napięcie, wyłącznik różnicowo-prądowy do zabezpieczania przed porażeniem prądem elektrycznym przy dotyku pośrednim i bezpośrednim, wyłączniki nadmiarowo prądowe, zobaczcie, dla zabezpieczania obwodów gniazd oraz oświetlenia oraz dodatkowo mamy tutaj też dzwonek. Zamykamy rozdzielnicę, blokujemy wkręty i mamy gotowe, zobaczcie. Tak się prezentuje. Wszystko elegancko, ładnie przylega, nic nam tutaj nie odstaje. Zarówno aparatura Gacia, jak i tutaj ogranicznik przepięć od VCX-a też ładnie nam tutaj się wkomponował. Jest troszkę, prawda, niżej, ale to nie przeszkadza. I tak prezentuje się, kochani, rozdzielnica po podłączeniu do zasilania. Aparatura Gacia VCX, polecam serdecznie. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.